Otwieramy całego, oryginalnego seta labubu z serii Big into Energy, bo dalej polujemy na Secreta. Na Secreta z tej serii jest zaledwie jedna siedemdziesiąta druga szansy, ale u polskich resellerów kosztuje on od dwóch tysięcy do trzech tysięcy trzystu złotych. Więc jeśli go trafię, to pieniążki zlecą z nieba. No, to do rzeczy. Tak wygląda torebka z tej serii. A jak wygląda to, co będzie w środku? Uwaga! I jest to zielony. Drugie pudełko. No dajcie w końcu tego secreta. Ja nie wiem, jak ci wszyscy ludzie na YouTubie to robią, że im się trafia secret, a mi jeszcze żaden, ale okej, okej, nie jest źle. Trafił się fioletowy, który wygląda właśnie tak. Trzecie pudełko, czyli połowa tego seta. I jest różowo-biały. Okej, hop. Secret, halo, halo, jesteś tu? Okej. Jest git, jest bardzo git, jest bardzo git, bo trafił się ten czerwono-różowy.
Otwieram, widzowie.
Na ekranie w tym momencie widzicie, na co każdy z nas postawił, a ryba otwiera naszego blindboxa.
Uwaga, cyk.
I jest to niebieski, ten, którego chciał Przemo, czyli Hope, i to ty go wybrałeś.
Ha!
Czekajcie, to mamy w gablotce, to są wybory Przema, a to są moje wybory. No faktycznie, wszystkie, które wybrał Przemo, już tu są, więc stary, trzymaj kciuki, żeby powtórki były jednak możliwe.
A to nie.
O, ale to jest ten, którego chciałem, więc tym razem wygranko jest moje, ten jest dla mnie.